Oprócz tego, że pszczoła jest bardzo ważna, bo przynosi miód, to jeszcze...
To jakie jeszcze pszczoła produkty, jakie jeszcze z ula produkty możemy mieć? Co? Jak myślicie?
Jak myślicie?
Projekt nazywa się Miodowy ZAKątek, a jest to projekt związany z tym, że w ramach takiego szerszego projektu jak Społeczna Odpowiedzialność Biznesu realizujemy kilka pomysłów związanych z tym, żeby oprócz tego, że produkujemy, sprzedajemy, jeszcze jakieś tam odpady też się pojawiają, żeby robić coś dobrego, pożytecznego dla środowiska. Jednym z tych elementów jest produkcja czy hodowla pszczół. Na początek mamy ich 6 uli, docelowo będzie więcej. Współpracujemy z firmą, która ma i doświadczenie, ma swoją pasiekę, ale tu przy okazji chciała u nas rozwijać właśnie hodowlę pszczół. Myślę, że no jak w tym roku uzyskaliśmy gdzieś 80 słoiczków miodu, tam po 350 ml, to w przyszłym roku myślę, że będzie kilka razy więcej, jeśli ta nasza pasieka się rozwinie. W ramach tej społecznej odpowiedzialności biznesu taki projekt związany z hodowlą pszczół, a przy okazji edukować młodzież, bo w mojej ocenie tu na terenie naszego powiatu mamy za bardzo duży potencjał, żeby nie był wykorzystany, jeśli chodzi o pszczoły. Jeśli my produkujemy nawozy, a to nawozy takie, które już nie będą w taki klasyczny sposób nawozami, ale to będą substancje, które świetnie będą komponowały się, jeśli chodzi o uprawę roślin, wzrost, kwitnienie, zawartość różnych składników w tym kwiatku, który pszczoły korzystają, to myślę, że to jest dobre połączenie.
Cel no, przede wszystkim proekologiczny jest pokazanie tutaj przez zorganizowanie takiej pasieki, pokazanie, że ta pszczoła jednak jest bardzo ważna w roli człowieka, w roli całego ekosystemu, że należy o nią dbać. To jest taka fajna symbioza pomiędzy tutaj zakładami, czyli że widać, że zakłady dbają o to, żeby było bezpiecznie, ekologicznie. Pszczoły rekompensują się tym, że zapylają kwiaty, które później dają nam owoce, które nam dają jedzenie, które no, pozwalają nam przetrwać, tak? Czy to jest skomplikowana? No, na początku na pewno jest to skomplikowana. Człowiek się uczy całe życie, cały czas pszczoły zaskakują. Praca jest ciągła, bo to, że już powolutku pszczoły są te przygotowane akurat, które są za mną tutaj, przygotowane są do zimowli, są już wyleczone, to nie znaczy, że kończy się już sezon pszczelarski, bo tak naprawdę my ten sezon zaczynamy już przygotowywać się na kolejny, czyli zaczynamy budować ramki, trzeba odpowiednio wosk wytopić, trzeba wosk przygotować na węzę i I przygotowywać się i liczyć na to, że ta zima będzie spokojna dla pszczół i spotykamy się tutaj w kwietniu i zaczynamy działać już z takim pełnym sezonem. 6 uli wielkopolskich, to są jednościenne, to w takim systemie korpusowym na wysokiej denicy. Analizowałem tutaj taką bazę pożytkową, która tutaj jest wokół. Pszczoły tutaj są już od sierpnia, więc fajnie, bo udało się taki ten pierwszy taki miód nawłociowy pozyskać, taki z wielokwiatem. Tutaj jest bardzo dużo też drzew lipowych, więc no tu akurat w tym roku nie udało się, ale myślę, że w przyszłym roku będzie możliwość pozyskania miodu lipowego. Jest robinia, czy jak ta akacja popularna nazwana, nieopodal, myślę, że jakieś 1,5 kilometra w linii prostej są duże pola rzepaku, więc możliwości są ogromne, oby tylko pogoda i dopisała.
Ten słoik, słuchajcie, ma 350 ml i żeby przynieść taki cały słoik miodu, to pszczoła musi pokonać mnóstwo kilometrów. I ktoś to, no 10 to za mało. Pszczoły, które oblatują kwiatki, żeby przynieść taki słoik miodu, muszą oblecieć około 2 milionów kwiatów. A kilometrów to jest około 88 tysięcy kilometrów muszą pokonać, żeby taki mały słoik miodu przynieść, więc pszczoły są po prostu pracocholiczkami, one się zapracowują. A w sumie Was jeszcze nie pytałam, albo może zapytam, czy słuchaliście, czy pamiętacie, ile żyje czasu królowa?
Ile czasu żyje królowa? 3-4 lata.
Tak, 3-4 lata. A taka pszczoła robotnica, pamiętasz, ile żyje?
Rok. 32 obloty.
Tak, 30 do 35 oblotów.